Każdy z nas miał się wypowiedzieć, co do niego dociera. Jaki fragment z Biblii przekonuje do tego, żeby coś porzucić, czegoś się oczyścić, skończyć wojnę z kimś, okazać miłosierdzie, nabrać sił do dalszego działania. Jakie fragmenty masz takie z Biblii, które ci tak wspierają codziennie i pomagają ci iść? Przecież wszak Słowo Boże jest mieczem obosiecznym. Co tam cię wspiera, pomaga? Co jeszcze w tym doświadczeniu, bo diabeł istnieje. On codziennie sprawdza, czy my jeszcze nadal chcemy się uratować na tej ziemi. I nie, nie jest pobłażliwy. Wykorzysta wszystko, żeby nas zabić, zniszczyć. Co, co używasz, żeby się przed nim ratować? Co ci pomaga właśnie zrobić coś takiego, nie oddać złem za zło? <laughs> Bo musi to być rzeczywistość. Diabeł operuje swoimi myślami, słowami, namowami, pokuszeniami, różnymi rzeczami, a my musimy z nim wygrać. A więc co my robimy, żeby z nim wygrać? Jak w tej bitwie uczymy się? Rozumiecie, bo, bo to jest na tej zasadzie, że on jest wypróbowującym, który nas nienawidzi. A więc on jest szczerze wypróbowującym nas, bo jemu zależy na tym, żebyśmy zginęli z nim w gehennie. Apostołowie pisali listy, już w tamtym czasie były wielkie kłopoty z tym, aby te słowa były wykonywane. Kiedy weźmiemy początek listu Piotra, Piotr, apostoł Jezusa Chrystusa do wychodźców rozproszonych po Poncie, Galacji, Kapadocji, Azji, Bitynii, wybranych według powziętego z góry postanowienia Boga Ojca, poświęconych przez Ducha ku posłuszeństwu, pokropieniu krwią Jezusa Chrystusa, łaska i pokój niech się wam rozmnożą. Zobaczcie, że to są ludzie rozproszeni na olbrzymim terenie. I teraz do tych rozproszonych na tym olbrzymim terenie Piotr pisze: bądźcie wszyscy jednomyślni. Niech was nie zmieni teren, w który traficie. Azja nie jest mała. Różne są wierzenia były wtedy, w tym miejscu takie, w tym Żydzi, albo może nie Żydzi, tylko też ci, którzy opuścili, Judejczycy, którzy opuścili, czy Izraelici, którzy opuścili te tereny, gdzieś się porozpraszali, oni też mieli swoje pomysły różniste.
A więc okażcie się jednomyślnymi. Każdy z nas chodzi gdzieś do jakiejś, powiedzmy, jakiejś pracy, wychodzi do pracy. No, siostry wstają, zajmują się sprawami domowymi. Każdy coś robi. Czy jesteśmy jednomyślni w tym, co robimy? Żeby to było to samo, ten sam Jezus. No rozproszeni jesteśmy. Nie jesteśmy cały dzień razem, wszyscy razem i tak patrzymy jeden na drugiego. A nawet jakbyśmy byli razem, to ja wiem, co by się działo. Nieraz to doświadczyliśmy, później trochę było, już polepszało się, ale na początku to był dziki zachód przy płytach. Każdy był mądry, każdy wiedział jak lepiej i każdy potrafił się odgryźć. A więc w sumie bracia pokazali swoją rzeczywistość. W rzeczywistości dopiero zaczęli szukać pomocy Pana, żeby tak nie było. Zaczęli powoli kojarzyć, że nie mogą w ten sposób postąpić, bo paru by zginęło przy takiej pracy, no bo nie było jedności, a więc diabeł sobie wchodził i, i chciał niejednemu zrobić krzywdę, a Pan zachował całe szczęście. Ale to była próba. Próba jednomyślności, czy będą wobec siebie ustępliwi, współczujący, próbujący zrozumieć, co mówi drugi? Czy ty w domu, jako, jako mama opiekująca się dziećmi, też masz to samo, co ta mama, która się opiekuje dziećmi w innym miejscu? Ten sam Jezus mobilizuje do wypełniania tego, co jest napisane w Biblii. Czy jesteśmy jednomyślni w tym Jezusie? Czy On sprawił, że staliśmy się jedno mimo rozproszenia, mimo tego, że w różnych miejscach jesteśmy w czasie dnia? Czy ta sama Ewangelia nas mobilizuje do tego, żeby czynić wolę Ojca, bez względu na to, gdzie jesteśmy, w czym bierzemy udział? Czy to jest z powodu Chrystusa, uczymy się, jak czynić to według woli Bożej. Jeżeli zaś nie zrobiliśmy to i wiemy, że nie zrobiliśmy to według woli Bożej, po prostu wstydzimy się. Wstyd jest, już nieraz mówiłem, jest zdrową reakcją sprawiedliwego człowieka na to, gdy okazał się niesprawiedliwym czy niesprawiedliwą. Wstyd oznacza, że człowiek szanuje Boga. Brak wstydu oznacza, że człowiek przestał szanować Boga.
Już nie ma znaczenia, co Bóg widział. Po prostu już człowiek nie zwraca uwagi na Boga, nie wstydzi się swoich odstępstw, swoich ułomności, swojej niejedności w Chrystusie Jezusie. To jest bardzo niebezpieczne w bitwie, kiedy żołnierz nie wstydzi się, gdy przestaje wypełniać rozkazy wodza. To jest bardzo niebezpieczne w bitwie, bo wróg takich właśnie wolnych łatwo wynajduje i powala i czyni z nich swoich. Zdobywa ich i posyła ich do bitwy, ale już przeciwko tym, spośród których ich wyrwał. A więc mamy olbrzymie doświadczenie i oni, rozproszywszy się, musieli zachować tą samą Ewangelię, żeby nie było tak, że w Azji co innego, w Bitynii co innego, tam gdzie kto poszedł, tam swoje wprowadził. Jedna mama mówi dzieciom, nie przejmujcie się, gdy chorujecie. Druga mówi, przejmujcie się, gdy chorujecie, żebyście nie zarażali innych. Jedna mówi, oni was zarazili, a więc co będzie wielkiego, kiedy wy ich zarazicie? Druga mówi, oni was zarazili, ale nie uczcie się przekazywać zła dalej. Już uczy Ewangelii. Albo uczy nie Ewangelii, uczy postaw się, pokaż. Skąd wziąłeś? On mnie zaraził. To zaraź innego. Ty jesteś winien? No nie. No to co się przejmujesz? Wiecie, Ewangelię się głosi od początku. To nie jest tak, że otwieram Biblię i wtedy głoszę Ewangelię. Ewangelię głosisz wszędzie. Swoją postawą. Czy, czy zło to jest zło? Czy przestało być złem? Czy miłość jest miłością, czy już nie potrzeba miłości? A więc chociaż nie jesteśmy cały czas w jednym miejscu, to jednakże jeden Chrystus musi nas mieć dla siebie, bez względu na to, gdzie jesteśmy. Inaczej to jest porażka. To jest porażka. Powinno być tak, że gdy z Bitynii przyjechali gdzieś tam w Azji, patrzą, a tam jest dokładnie to samo głoszone. I wtedy Chrystus jest uwielbiony. I Piotrowi właśnie o to chodziło, żeby nie było rozproszeniu rozproszenia, tylko w rozproszeniu, żeby była jedność, mimo rozproszenia, żeby ta sama Ewangelia była głoszona tam, gdzie ci ludzie trafią. Dlatego przypomina im to, co powinni wiedzieć, co powinni robić, jak powinni postępować. I gdyby teraz wszystkich ich sprowadzić z powrotem, no już nie będę mówił, że wraca Pan i raptem wszyscy ci z Azji, z Bitynii, tam z Kapadocji, raptem ziu, wszyscy są połączeni razem. I teraz, czy oni są braćmi? Czy to jest dalej rodzina?
Czy oni już się po prostu powyrzekali nawzajem się, pokłócili się? Kapadocja się z Bitynią pokłóciła, to tam jeszcze był Galacja, pokłóciła się z Pontem. Po prostu już pokazali, że są, my niezależni jesteśmy. Jedna mama pokłóciła się z drugą, bo jest niezależna. Tata jeden pokłócił się z drugim, bo jest niezależny. O, to jest jakaś Ewangelia od diabła. Bo Ewangelia od Chrystusa mówi, abyście się nie kłócili, ale dążyli do pokoju. A więc jaka Ewangelia jest czyniona wtedy, kiedy nie jesteśmy razem? Czego uczymy dzieci w swoich domach? Co one przyniosą, kiedy jesteśmy razem? To wtedy będzie wiadomo, co tam się działo w domach. Kiedy Pan Jezus przyjdzie i zgromadzeni będziemy wszyscy razem, to musimy być dokładnie jak On. A więc to wszystko biegnie do jednego punktu. On przyjdzie po swoich. A więc ci, już nie będę miejscowościami operował, gdy wracają do swoich domów, niech żyją tym samym słowem, jak ci, którzy wracają w inne miejsce. Niech jedna Ewangelia napełnia wszystkich nas. To jest zwycięstwo. Po to, po to to wszystko się dzieje. Dlatego tyle niedobrych rzeczy się dzieje, bo nie ma wstydu. Ludzie nie wstydzą się, że nie są jedno. Potrafią się odezwać i pokazać swoją niezależność. A tutaj czytamy o pokorze. Pokorni? Uniżeni? Współczujący? Czas końca jest czasem, kiedy to wszystko słabnie. Kiedy diabeł rozpracowuje ludzi, bo oni nie trzymają się tej samej Ewangelii. I wykorzystuje tych ludzi, żeby niszczyli tych, którzy się jeszcze tej Ewangelii trzymają. A więc to jest wielkie niebezpieczeństwo w dzisiejszym czasie, gdyż wielu ludzi przestało się wstydzić swojego zepsutego życia, a wręcz uważają, że mają do tego całkowicie prawo. A ja uważam, że gdy Jezus wróci, to będzie nas sądził według tego, co On powiedział do nas. Zbudowani na nauce apostołów i proroków, której kamieniem węgielnym jest sam Chrystus Jezus. Widzicie, kiedy Dziecko coś złobuzowało w domu i się wstydzi, to rodzic inaczej patrzy na to dziecko. Ale kiedy dziecko coś złobuzowało w domu i jeszcze próbuje wypominać coś rodzicowi na przykład, albo bronić się w sposób nie uniżony, tylko złośliwy jakiś, zrzucając winę na kogoś innego, to ten rodzic też inaczej podchodzi do tego dziecka. Jeżeli będziesz widzieć, że coś ci się nie powiodło w tym, aby wykonać tak, jak uczy Chrystus, to gdy się zawstydzisz i przyjdziesz po pomoc do Pana, On ci pomoże. Ale gdy będziesz uważać, że skoro inni też nie czynią tego, co jest w Ewangelii, to ty też jesteś usprawiedliwiony czy usprawiedliwiona, aby tego nie czynić, to Bóg też na ciebie inaczej spojrzy. Dlatego to jest powiedziane, że albowiem oczy Pana zwrócone są na sprawiedliwych, a uszy Jego ku prośbie ich, lecz oblicze Pańskie przeciwko tym, którzy czynią zło. Badaj swoje serce, sprawdź swoje reakcje na to, jeżeli coś zrobisz złego, co się z tobą dzieje. Nieważne, czy inni też robią coś złego, bo Bóg każdego z nas będzie osobiście rozliczać i każdy z nas będzie musiał odpowiedzieć za swoje własne słowa, które wypowiedzieliśmy. A więc lepiej oczyszczać to, co żeśmy źle wypowiedzieli, czy w zły sposób wypowiedzieliśmy, niż pozostawiać za sobą złe ślady i, i robić się coraz bardziej słabym, słabą, którzy już nie potrafią podjąć walki z diabłem o wiarę. Raz na zawsze nam dano, jak pisze Juda. Ale ulegają coraz bardziej takiemu zeświecczeniu, takiemu pozostawianiu Ewangelii i życiu według swojego widzimisię, według swojego mniemania. Pamiętaj, On zapłacił za nas jedną ofiarę, za ciebie i za mnie. Chrystus umarł na krzyżu po to, żeby nas złączyć w sobie ukrzyżowanym i żebyśmy wszyscy umarli dla swojego zepsutego człowieczeństwa, a następnie w sobie wziąć, abyśmy nowe życie mogli rozpocząć. Pamiętaj, jeżeli to oddasz diabłu i, i, i przyjmiesz od niego zepsute chrześcijaństwo, to będzie ci się wydawało, że nie jesteś gorszy niż ten świat, ale nie jesteś godny czy godna wejść do wieczności. Diabeł wie o tym. Zepsute chrześcijaństwo nie może wejść do wieczności. Musi wejść czyste, musi wyjść czysty człowiek. A więc toczmy bój. Jeżeli doznajesz, że słaby jesteś, doznajesz to. Bo wiesz, czy to, co teraz robisz wobec Boga, czy to jest szczere, prawe, czy w ten sposób jesteś zdecydowany, czy zdecydowana. Mówić złu nie, a dobru tak. Jeżeli tego nie umiesz, To idź do Pana. On przyszedł zbawić grzeszników. Wstydź się i przyznawaj mu się do tego, że nie robisz tego, co wiesz, że powinieneś czy powinnaś robić. On ci pomoże. Ale gdy ci pomaga, to nie pozwól, żeby diabeł kierował oczy na kogokolwiek, bo wtedy cię diabeł znowuż odwiedzie. Patrz na Chrystusa, sprawcy, dokończyciela wiary. Patrz, jak On przeszedł przez te wszystkie wydarzenia, On ci wtedy da siły. Pan daje siłę swemu ludowi. Kiedy czytasz Księgę Izajasza, czterdziesty rozdział, od dwudziestego ósmego wiersza, czy nie wiesz, czy nie słyszałeś, Bogiem wiecznym jest Pan, Stwórcą krańców ziemi. On się nie męczy, nie ustaje. Niezgłębiona jest Jego mądrość. Zmęczonemu daje siłę, a bezsilnemu moc w obfitości. Młodzieńcy ustają i mdleją, a pacholęta potykają się i upadają, lecz ci, którzy ufają Panu, nabierają siły, wzbijają się w górę na skrzydłach jak orły, biegną, a nie mdleją, idą, a nie ustają. Powiem ci, że w czasach końca nieraz będziesz doznawać słabości. Ale w tej słabości, jeżeli nie, nie, nie skończy się w tobie wołanie Chrystusa, to wygrałeś, wygrałeś. Bo słabość nie oddzieli cię od Boga, ale brak wołania oddzieli cię, bo kto będzie wzywać imienia Pańskiego, zbawiony będzie. Dlatego diabeł chce zdusić tą potrzebę Chrystusa. Faktyczną potrzebę Chrystusa. Żeby człowiek nie przyjmował sił, które potrzebuje i żeby w końcu osłabł, żeby w końcu odpuścił sobie i dał sobie spokój z tym chrześcijaństwem, bo, bo tak nie da rady. Słowo Boże wyraźnie mówi, że miłość wielu oziębnie w czasach końca i wielu się odwróci od Pana, a więc okaże się wtedy, jak bardzo ufaliśmy Panu, czy Mu nie ufaliśmy. Pan Jezus powiedział, że będzie tak jak w czasach Noego. Będzie bezbożność. Czy wtedy też nadal będziesz pilnować się Pana, wiedząc, że skoro ta bezbożność wychyla się i staje na cokole i staje się teraz ona tą, tą, którą się czci na tej ziemi. Bezbożność. Życie w sposób jawnie fałszywy. I, i ludzie się nie przejmują, że widać, że są fałszywi, że widać, że są kłamcami. Nie przejmują się w ogóle tym. Jawnie fałszywy. To jest czczone dzisiaj i hołubione. Jeżeli tak umiesz żyć i okłamywać tak, żeby inni ci uwierzyli, to jesteś super człowiek. Diabeł jest właśnie taki. On, on dzisiaj zgarnia ludzi, aby oni byli jak on. Fałszywi, nieprawdziwi, a udawali, że są prawdziwi.
Nie patrz, nie rozglądaj się, patrz, czy Jezus Chrystus nadal jest przed twoimi oczami i wiesz, kogo masz naśladować. Za kim poszedłeś, czy poszłaś, kto jest wzorem dla ciebie. Skoro mam być jednomyślni, to tylko w Chrystusie Jezusie jest to możliwe. A więc gdy jesteś w domu, nie patrz, że twoja siostra gdzieś tam robi głupie rzeczy. Ty patrz, abyś robiła dobre rzeczy. Abyś pomogła tej siostrze, co robi głupie rzeczy, przyjść do wstydu i upamiętać się. Jeżeli jest to możliwe, może być tak, że ona nigdy nie przestanie już robić tych rzeczy, gdyż tak odeszła już od Pana, że już nie ma w niej nic, co by mogło sprawić upamiętanie. A więc uważaj na swoje, bo przyjdzie Pan niedługo i On chce przyjść po nas, ale my możemy stracić to poprzez odwracanie uwagi od Niego na innych, patrząc na innych. Patrzenie na innych nie doda ci sił, gdy wielu oziębnie i wielu się odwróci i miłość ich nie będzie miłością. To ci nic nie da. To będzie cię tylko deprymować. Ale patrząc na tego, który dobiegł i na tych, którzy dobiegli, będzie cię zachęcać, żeby wołać do Pana, że, że w słabości naprawdę wtedy okazuje się Pańska siła. A więc ci, którzy dążą do pokoju, do uświęcenia, uświęcają się, oni będą Pana oglądać. Pamiętaj, jest to czas, w którym będzie mocno, silnie działała słabość. Pamiętacie słowa Jezusa? Choć niewielką masz moc, ale zachowałeś moje słowo, nie wyparłeś się mego imienia. I ja cię zachowam w godzinie próby. Będzie wielka słabość i będzie to tylko siła Pana, która ci pozwoli wygrać. Ale jeśli odwrócisz uwagę od Niego, nie będziesz szukać Jego sił, pozostaniesz w swoim rozbiciu i ulegniesz złu. Chorzy ci nie pomogą, tylko zdrowy może ci pomóc, a zdrowy jest Chrystus. I zdrowi są ci, którzy należą do Chrystusa mimo przeciwności. A więc czas końca będzie najtrudniejszym czasem. Wydaje się, że my właśnie w takim czasie żyjemy. Żołnierz, który daje się prowadzić w armię, chce podobać się temu, który jest wodzem tej armii. My, będąc pod wodzą, przywództwem Chrystusa, chcemy się podobać Chrystusowi. A więc ratuj się, póki jeszcze jest czas. Ja wiem, że ludzie słabną, że taka wielka słabość przychodzi. Pamiętacie, jak uczniowie, kiedy Jezus walczył w ogrodzie Getsemany, zasypiali? Oni nie umieli modlić się z Nim. Ale Jezus mówi, wstańcie, módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Będzie wielka słabość, będzie bardzo ciężko być chrześcijaninem, chrześcijanką na ziemi. Ale jeśli będziesz w tej słabości patrzeć na Pana i trzymać się Pana, i będzie ci Pan potrzebny jeszcze bardziej.
To słabość ta nie oddzieli cię od Pana. Pan da siłę, Pan przeprowadzi. Ale to jest próba, czy ustąpisz, czy zrezygnujesz, czy jednak pozostaniesz, należąc do Pana. I kiedy Pan przyjdzie, może to przeczytam, Mateusza dwudziesty czwarty rozdział, to jest takie ważne. Od trzydziestego piątego może. Niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą. A o tym dniu i godzinie nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko sam Ojciec. Albowiem jak było za dni Noego, takie będzie przyjście Syna Człowieczego. Bo jak w dniach owych przed potopem jedli i pili, żenili się i za mąż wydawali, aż do tego dnia, gdy Noe wszedł do arki i nie spostrzegli się, że nastał potop i zmiótł wszystkich, tak będzie i z przyjściem Syna Człowieczego. Kto przyjdzie? Syn Człowieczy przyjdzie. Przyjdzie wzór, który miał być przed moimi oczami, mojego serca i twego serca oczami. Wzór, który powinien zawsze dla nas być tym wzorem, do którego dążymy. Czy są trudne dni, czy łatwe dni, to jest nasz wzór, do którego dążymy. I teraz ten, który był naszym wzorem, wróci, ale wróci tylko po tych, którzy chcieli być jak On, którzy pragnęli tego, szukali, wstydzili się, gdy nie powodziło im się, wołali do Niego, przychodzili. Kiedy mieli słabość, już nawet ich własne usta nie potrafiły się modlić. Ich westchnienia były dla Boga sygnałem o wiele silniejszym niż mowa wzniosła, w której nie ma prawdy, nie ma rzeczywistości. A więc nie musisz odgrywać kogokolwiek, bądź prawdziwym, prawdziwą. Jeżeli nawet nie możesz ust otworzyć, jest ci ciężko wypowiedzieć słowa, które wiesz, że powinny paść wobec Chrystusa. On jest tym, który właśnie przyszedł takim ludziom pomóc. Nie musisz składać obietnic, ślubować nie wiadomo czego. Po prostu być przed Nim. Jeżeli trzeba, to jęczeć nawet na siebie samego, że Panie, ja wiem, co powinno być, a tego nie mogę sięgnąć, Panie. Po prostu to jest tak ważne, żeby, żeby to zrozumieć, że On nie oczekuje od ciebie wielkiego bohaterstwa, On oczekuje od ciebie prawdy, szczerości, uczciwości, bo On przeprowadza nas przez bardzo trudne wydarzenie. Czas końca to jest najtrudniejsze wydarzenie na ziemi.
Tam się przedostaną tylko całkowicie słabi ludzie. To, że osłabia teraz ciebie, żebyś tylko miał jedną nadzieję, że to jest Chrystus, to jest przygotowywanie do tej ostatniej bitwy, bo każdy, który jakąś jeszcze nadzieję ma w sobie, przegra. A więc to nie jest działanie przeciwko tobie czy przeciwko mi, to jest działanie dla naszego zbawienia. My musimy mieć całą siłę w Panu, wszystko w Panu. I dlatego musimy być jedno, gdziekolwiek jesteś. Nie patrz na to, jak żyje ten świat, nie patrz na to, jak żyje zepsute chrześcijaństwo. Patrz, czy ty nie jesteś zepsuty, czy zepsuta. Patrz, czy ty nadal chcesz się uratować z tej ziemi i wejść do wieczności. Czy twoja wiara nadal widzi drogę zbawienia, którą jest ciało Chrystusa, drogą do Ojca. Czy nadal widzisz tą potrzebę? Czy już wszystko gdzieś się posypało i człowiek już jakoś jeszcze ciągnie coś tam. Zdajecie sobie sprawę, że istnieje to niebezpieczeństwo, że Pan Jezus posyła aniołów i oni wybierają wszystkie zgorszenia z Jego królestwa. Że istnieje niebezpieczeństwo, jeżeli pozostaniesz w złu, że ciebie też usuną. Bo nie może nic brudnego tam zostać. To jest miłość. Musi zostać czysta, święta oblubienica, a więc ufaj Jemu. Ci, którzy ufają Panu, ci, którzy w Nim nadzieję pokładają, ci, którzy przyjmują doświadczenie, w jakim Pan ich stawia. Nieraz wróg mógłby cię nakłaniać, żeby pokazać twoją siłę czy cokolwiek innego. Nie musisz. Nieraz wróg może zatrzymywać cię, kiedy masz świętą ochotę, aby pociągnąć dalej. Wtedy czyń to. Czyń to, co daje ci Pan. Ani się nie daj zatrzymać, ani poganiać. Ale bądź prawdziwy, bądź prawdziwa. Piotr właśnie o tym pisze, abyśmy odziedziczyli uszczęśliwienie, abyśmy innych uczynili szczęśliwymi. Żeby kogoś uczynić szczęśliwym, trzeba najpierw być szczęśliwym w Chrystusie Jezusie. Aby wiedzieć, co jest prawdą, a co jest kłamstwem w dzisiejszych czasach. To, że buta rośnie, że wielu wierzących ludzi ma poczucie, że niebo to jest dla nich i nie ma innej możliwości Bóg, jak tylko ich tam zabrać. To jest właśnie wynik tego końca, końca tego zepsucia. A więc w tym czasie, gdybyś też miał taką butę i taką cielesną pewność, no to byś w tym samym gronie był ludzi. Ale jeżeli rozumiesz, że twoje zbawienie jest cały czas w rękach Zbawiciela, On wie, jak cię zbawić, czy nie wie. A więc nie zawsze będziesz... Zobaczcie, że Piotra zbawiał przez poddanie go próbie, kiedy Piotr wyparł się Jezusa.
Kiedy z, zwątpił w pewnym momencie, idąc po wodzie. Kształtował, ratował go i pracował nad nim, a więc przez różne doświadczenia przychodzi nam przejść. Nieraz, żeby komuś pomóc, trzeba doprowadzić tego do człowieka do złamania. Żeby człowiek przestał cieleśnie szamotać się wśród tego, co jest duchowe, co jest wieczne. Aby człowiek zaczął zwracać szczególną uwagę na to, co mówi Ewangelia, w czym ona zwraca się do nas. To są lekcje dla tych, którzy nadal jeszcze mają ochotę wejść do domu Ojca. Amen.
Amen.